Dzień dobry, moje piękne. Zadajecie mi często pytanie, kiedy umówić się na sesję ciążową? Odpowiedź jest niejednoznaczna, gdyż um, u każdej mamy inaczej przechodzi ciąża, tak? U jednej mamy wcześniej pojawia się brzuszek, u innej mamy trochę później. Więc gdybym miała odpowiedzieć Wam na to pytanie, to bym powiedziała tak. Na sesję najlepiej umawiać się wtedy, kiedy po prostu brzuszek już jest pełny, widoczny, a Ty czujesz się jeszcze w miarę dobrze, tak? Czyli nie jesteś jakaś opuchnięta, nie czujesz bardzo jakiegoś takiego ciężaru ee, i w miarę jeszcze się dobrze czujesz. Dodatkowo jeszcze powiem, że najlepiej na taką sesję umawiać się z wyprzedzeniem, a dokładnie około dwa, no najlepiej trzy tygodnie wcześniej ustalać sobie już ze mną termin, abyście się lepiej też przygotowały. No i tak też również e, taki jest czas oczekiwania na wolne, wolne terminy. Um, I co? To chyba tyle, e, co dzisiaj dla Was przygotowałam. E, mam nadzieję, że teraz już wszelkie wątpliwości e, rozwiałam. Także trzymajcie się ciepło, gorąco Was pozdrawiam i do zobaczenia na naszych sesjach. Pa, pa!